Hej, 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 witajcie. Team Fortress 2. Jesteśmy na serwerze bodajże Skill Point. I będziemy
Jak chcecie zagłosować, to wpiszcie revote.
grali. Ja będę grał grubym.
No to 6 na 6 owszem.
Tego jeszcze u mnie nie było. A, ktoś mnie tu... Tego u mnie na kanale jeszcze nie było. Sam jestem dosyć świeży, jeśli chodzi o Team Fortress. Aj, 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 aj. Będą takie krótkie gameplaye, mam nadzieję, że nie będą przekraczały 20 minut. Jeżeli chcecie ze mną zagrać, spoko, ja będę tam wam pisał może nawet kiedy i na jakim serwerze będę grał. Myślę, że w każdym odcinku będę grał inną klasą, ale to nie, to tylko taki pomysł. Nie jestem pewien, czy tak będę robił. Dobra. Osobiście najlepiej mi się z wszystkich postaci gra grubym. Snajperem jeszcze jest nieźle. O ja. O nie, myszka, myszka. Działko! Mam bezprzewodową myszkę, ludzie, i to nie jest najlepsze do właśnie... Bo czasami się po prostu zacina i jest lipa. Tak! A, zwiał mi. Aż, kurczę. To jest masakra, chwila, napiję się. W sumie tak nagrywam trochę z dupy, bo ani nie od początku rozgrywki, ani od niczego, po prostu odpaliłem frapsa. Bo szczerze mówiąc strasznie mi się nudzi, bo odpaliłem TF-a, pomyślałem, że a co tam, miałem już w planach wcześniej to nagrywać, więc nagrywam. A tu jak najbardziej nie będę pokazywał, że nie wiem. To jest słaby jestem, szczerze mówiąc, w TF-a, więc nie musicie. No i niestety przegramy, no cóż. A. O ja. Skubany. No i przegrałem. Niestety. A nie było źle, nie było źle. Fajny kapelutek. No i dobra, no i jedziemy drugą rundę.
Idziemy drugą rundę i jak skończymy tą rundę, to będzie koniec odcinka. No. 4, 3, 2. A ty! Działko! Dobra. A, jeszcze palę, fuck, jeszcze zabił. To jest ta chyba druga broń, którą można znaleźć. Tą, którą miał żołnierz. Mam nadzieję, że jakoś nie będzie do dupy dźwięku. Bo ostatnio coś mi Goldwave się pieprzy. Fajny. O! Zajebiście. Idziemy. Uuu, ale zlamiłem. Kurczę. Kurczę, tym żołnierzem też się pewnie fajnie gra, bo... A, gościu, no nie widzisz go. Ale mi się tak jakoś tym grubym grałem pierwszy raz w TFA, to była pierwsza postać, jaką po prostu sobie włączyłem, bo widziałem dużo ludzi na YouTubie. W ogóle chyba ikoną TFA jest właśnie gruby. Ojej. No nie, nienawidzę tych no tych, jak oni się nazywają przecież. Moment. Szpiegów, no właśnie. Ja, sorry. Nie ogarnąłem. No tutaj ludzie mają fajniejsze bronie. W sumie to bym mógł wam podać mój nick na Steamie. Też pewnie już widzieliście, jak cały czas mam jakiś dziwny nawyk naciskania tego tab. Nie wiem, skąd on się zrodził.
Cześć, Izol. Bu.
Widzę go. Działko. A nie, szpieg, znowu. Kurde. Nie mogę w ogóle się wgrać, coś mi słabo idzie. No i jeszcze przegramy to, kurczę.
I jasne, fejsta.
Dałoby się
Ja ich tam trochę przyciszę tych ludzi i w ogóle te dźwięki z gry będą ciszej. Moment, ja tutaj zakładam teraz podszumiacz. Okej, mam nadzieję, że będziemy lepiej słuchać, bo nawet nie byłem świadom, że on mi spadł. Tam jest cwaniak. Do tamtego się przyda jakiś snajper. Dobra, działko zniszczone. Ja nie mogę, ale kogoś zabiłem chyba. O! Jeszcze jest jakaś szansa. Zastanawiam się nad tworzeniem grupy na Steamie, ale po co, jak tam ludzi pewnie w ogóle nie będzie.
Spalony spali.
O, mamy medyka, idziemy. No, udało się, dobra. Medyk, chodź. Chodź, medyk, chodź, o. O, udało się im. Chodź, medyk. A, medyk mnie opuścił. O Jezus Maria, co ja robię? Co ja robię? Skąd mnie tak... Kurczę. O, znalazłem coś. Znaleziono, albo... Nie wiem, o co chodzi, dobra, nieważne. Pójść się tym pobawię najwyżej. No, może i wygramy. Najbardziej się boję tych szpiegów, już bardziej lepiej sobie... O Jezus Maria. Skubany, co on miał w ogóle? Czym on strzelał? No lipa troszkę, ale wygramy. 3, 2.
Przydałoby się trochę więcej medyków. O, jest, dobra, super. O to mi chodziło. Chodź, medyk, chodź. Dobra. Yeah, wygraliśmy. Dobra, ludzie, ja to teraz spadam. Zaczynam sobie zaraz kolejną rundę. A ty... Jest, jeszcze zabiłem gościa. Dobra, no to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie, cześć.